W żłobkach dbamy o to, aby każdy czuł się częścią grupy. Symbolem tego są ramiona, które wspierają przynależność i bliskość. Razem kształtujemy przyjazną przestrzeń, w której dzieci mogą widzieć, co robią inni. Nasza sala zmienia się razem z dziećmi. Przesuwamy niskie regały, tworzymy nowe miejsca z dużych klocków, aby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Stwarzamy sytuacje, w których dzieci budują poczucie przynależności do grupy. Przykładowo, każdy dzień zaczynamy wspólnym powitaniem. Razem przeżywamy ważne chwile, urodziny, święta, Dzień Dziecka. Każdy może wtedy poczuć się wyjątkowo. Dzieci budują swoją autonomię w codziennych sytuacjach. Wspieramy je, gdy uczą się bawić razem, dzielić się i rozwiązywać drobne spory. Jesteśmy blisko, żeby dawać wskazówki, ale pozwalamy im próbować samodzielnie. Dzięki założeniom spisanym w planie opiekuńczo-wychowawczo-edukacyjnym tworzymy miejsce, w którym każdy jest ważny i otoczony opieką.